Witam Was serdecznie. Parę rzeczy się nazbierało, parę rzeczy takich ciekawych, ciekawostkowych i bajeranckich. To oczywiście bajeranckie to dotyczy walki Mike'a Tysona z Jake'em Paulem. O tym na zakończenie, bo a propos tego Photoshopu, który jest odstawiony na oficjalnym plakacie. Już wiemy dokładnie co, gdzie i kiedy z tym Photoshopem i ile lat ma fotografia Mike'a Tysona zamieszczona na plakacie walki, która ma się odbyć za kilka miesięcy. Wszystko to już wiadomo. W internecie nic nie ginie, natomiast słuchajcie, oczywiście zrobię jeszcze więcej, bo od tego zacznę. Zrobię taki przegląd, czego się spodziewam sportowo po tej gali 5 na 5, którą mamy w Rijadzie, właściwie 6 na 6, no bo wszyscy zapominają przy okazji o tej walce Dimitrija Biwoła, bo to takie jest 5 na 5, pamiętamy, 5 na 5 Matchroom kontra Queensberry, czyli Matchroom Eddie Hearna kontra Queensberry Franka Warrena. To miał być dodatek do historycznej walki pomiędzy Beterbijewem i Dimitrijem Biwołem. Z tego oczywiście nic nie zostało. Kolejna niestety z bardzo, bardzo, bardzo wielu kontuzji Beterbijewa, człowieka, który wszystkie swoje walki zawodowe wygrał przed czasem. Natomiast takie krótkie spojrzenie teraz bookmacherów, bo tak jak mówię, sportowo to wrócimy do tego, mamy jeszcze parę dni czasu, posłucham, co panowie mówią na konferencji prasowej. Dzisiaj mamy taki otwarty trening, nikt z nas na to uwagi specjalnej nie zwraca, żeby się czegokolwiek dowiedzieć. Zobaczymy, co panowie powiedzą na konferencji, później do tego wrócimy. Na razie, co na ten temat myśli Las Vegas? Więc słuchajcie, mówiłem o tym Bivole, żeby wygrać $20, $20 stawiając na Biwoła, trzeba postawić 1000. Tak jest, nie przesłyszeliście się, żeby wygrać 20, trzeba postawić 1000. Więc jak ktoś by chciał jakieś pieniądze zarobić na tak zwanym pewniaczku, to miliony musi stawiać albo setki tysięcy. Setki tysięcy to za mało. Miliony trzeba postawić, żeby jakieś tam pieniądze dobre wygrać na tym zakładzie. Natomiast z pozostałych walk, przeczytam wam w tej chwili z tyłu, oczywiście tradycyjnie jak u mnie lecą grafiki, nawet specjalna strona, specjalne zestawienie tych 5 na 5 zostało zrobionych w jednym z kasyn z Las Vegas. Widzicie wydarzenie specjalne. Wszystko, co robi Turki Al-Sheikh, to wydarzenie specjalne. Za chwilę jeszcze oczywiście o tym ogłoszeniu daty walki rewanżowej Fury z Aleksandrem Usykiem. Na razie zostajemy przy tym temacie. Kto jest faworytem? Zhang jest faworytem w walce z Wilderem. Sheeraz jest faworytem w walce z Williamsem.
Richard jest faworytem w walce z Hutchinsem, Ford jest faworytem w walce z Nickiem Ballem i Hrgovic jest faworytem w pojedynku z Danielem Dubois. Bardzo nieznacznym z tych nazwisk, które wymieniłem. Oczywiście zupełnie na boku patrzę i mówię o tym, co się dzieje w związku z Biwołem, bo to w ogóle nawet nie jest uznawane jako walka przez bookmacherów, bo $20 za 1000 to jest płatny sparring. A największym rywalem, największym faworytem jest Hrgovic. Bardzo nieznacznym faworytem jest ten Zhang Shiraz, również jednym z tych takich znaczących faworytów. Natomiast to nie są walki, gdzie jest pewniak. Tutaj pewniaków nie ma. Jeśli nawet jesteś faworytem, to jesteś faworytem 60 do 40, czyli wiecie, 60 do 40 w boksie, a już 60 do 40 w wadze ciężkiej to w ogóle jest praktycznie równa walka. Tak jak mówię, wrócę do krótkiego podsumowania każdego z tych pojedynków, bo się rzeczywiście dzieje bardzo wiele, no przecież mamy jeszcze galę. Mamy jeszcze galę w Nowym Jorku z udziałem 4 Polaków, do tego również wrócimy. Także to jest spojrzenie bookmacherów na to, co zobaczymy w sobotę w nocy w Rijadzie. Natomiast 21 grudnia w Rijadzie zobaczymy walkę rewanżową. Takie są plany, podał te informacje Turki Al-Sheikh 21 grudnia w Rijadzie, bo były dyskusje, że być może gdzie indziej, natomiast od początku wiadomo było, że te pieniądze są płacone pieniądze za te wielkie gale są płacone z funduszu Riyadh Season, więc trudno, żeby Riyadh Season był na przykład, no nie wiem, w Rzeszowie. Raczej niewielkie szanse na to były, natomiast 21 grudnia ten rewanż. Cieszę się, że w tym roku, bo były takie informacje, nawet podawał je Bob Arum, że koniec tego roku, może początek przyszłego roku. Zostało to w roku 2024. Czekaliśmy 25 lat na unifikacyjną walkę, która była ostatni raz w 1999 roku. Poczekamy 7 miesięcy, poczekamy 7 miesięcy na rewanż. Przypominam, że jeden i drugi pan, czyli Tyson Fury, był zawieszony tylko na tydzień, natomiast do 2 albo 3 lipca był zawieszony Aleksander Usyk, także te daty i tak nie wchodziły w rachubę, natomiast bardzo gęsto i często mówiło się, że ta data podawana wstępnie, czyli 12 października, to jest taka bardziej życzeniowa na chwilę obecną. Natomiast po tych wszystkich rozmowach, które odbył Turki Al-Sheikh z promotorami, a przede wszystkim z teamami obu zespołów, doszli do wniosku wszyscy, że jednak zostaniemy przy tym przedświątecznym terminie 21 grudnia 2024 roku. Wpisujcie na dole, czego się spodziewacie. Powiem wam tylko, że niczego nie sugerując oczywiście, powiem wam tylko, że w boksie tak się jakoś składa, że rewanże zwykle wygrywają ci, którzy wygrali Pierwsze walki. Bardzo, bardzo rzadko się zdarza, żeby ten, który przegrał walkę, wygrał rewanż. To są sytuacje, nie wiem, myślę, że w 70% rewanżów wygrywał ten, który i tak wygrał pierwszą walkę. Niczego nie sugeruję. Część z Was już napisała, o, jak się weźmie za tą walkę poważnie Tyson Fury. Kiedy wrzuciłem to info na Twitterze, no on się wziął poważnie za pierwszym razem. Wierzcie mi, naprawdę. Czy odpuścił w siódmej rundzie, bo myślał, że Usyk sam się położy? Być może. Natomiast mówienie, że nie podszedł do tego poważnie, do tej walki Usyk, do walki z Usykiem Tyson Fury jest błędem. Absolutnie błędem. Co my tutaj jeszcze mamy? No, mamy oczywiście tą informację, którą dlatego właśnie zrobiłem osobny taki vlog. Nie lubię napychać 30 tematami, z czego 7 jest ważnych, bo 6 się zapomina. Decyzja Canelo Alvareza rezygnacji z walki z Williamem Scullem. Słuchajcie. Boks to są jaja, natomiast jak boks to są jaja i cyrk, to już w tym momencie jest za dużo. William Scull. Ostatnie dwie walki, które dały mu według IBF-u, prawo do pojedynku z Canelo Alvarezem Undisputed, wszystkie cztery pasy, legendarny pięściarz wagi super średniej i nie tylko zresztą, dały mu Williamowi Scullowi, człowiekowi z Kuby, który walczy w Berlinie, które dały mu prawo do walki z Canelo Alvarezem, to były z pięściarzem, których nazwisk pięściarzami. Nazwisk nie będę wymieniał, bo to nie ma żadnego sensu, bo i tak wam to nic nie powie. Powiem wam tylko, że jeden z tych pięściarzy był sklasyfikowany, czy jest sklasyfikowany na 170. miejscu BoxReca i jest 36. w swojej kategorii wagowej, czyli w superśredniej w Stanach Zjednoczonych, 36. Podkreślam jeszcze raz. Natomiast drugi killer, z którym na punkty, obie walki wygrane na punkty, przypominam, a właściwie mówię, obie walki wygrane na punkty. Drugi z killerów, których pokonał niedoszły już rywal Canelo Alvareza, jest 24 w Argentynie i zajmuje świetne 590 miejsce w BoxRecu. Nie róbmy jaj. Jak zaczniemy sankcjonować takie walki, a właściwie zaczęliśmy już przez IBF i mówić, że to jest warty rywal Canelo Alvareza, to znaczy, że boks się stał, no nie wiem, wolną Amerykanką czasami, jeśli chodzi o typowanie tych zawodników, czy miejsca ich w rankingach. Wygląda na to, że będzie walczył z niejakim Szyszkinem pan William Scull z Berlina, przepraszam, z Berlina, ale tak naprawdę, naprawdę z Kuby, za, nie wiem, 1/1000, nie przesadzam, 1/100 tego, co będzie budżet walki Canelo Alvareza z kimkolwiek nie będzie wzięty. Natomiast idea IBF-u, że on na to zasługuje, część z was już mi napisała, co tam się czepiasz, należy mu się szacunek. Nie, nie należy mu się szacunek. Należy mu się szacunek za to, że jest pięściarzem. Natomiast nie należy się szacunek IBF-owi, że to sankcjonuje, ponieważ, słuchajcie, Ostatnie dwie walki, które stoczył pan William Scull. Ja wam wrzucam w tym momencie tą salkę. To jest zdjęcie tej salki. I przeskakuję z tego na tą salkę. I tutaj jest zdjęcie T-Mobile Arena, gdzie ta walka miała się odbyć. Jest, podejrzewam, z 20 gości, którzy są lepsi od niego. Oczywiście pokazuję to po raz kolejny, że wszystkie rankingi, z wyjątkiem rankingu ESPN-u, podejrzewam, magazynu Ring, wszystkie te alfabetyczne, czyli tych WBA, WBC, IBF, WBO, to jest joke. To jest joke. Bo naprawdę twierdzić, że William Scull, po tym, co widzieliśmy do tej pory, mówiłem już dlaczego zasługuje na walkę z Canelo Alvarezem, to jest joke. To jest absolutnie joke. Brawo dla Canelo, że powiedział, dziękuję bardzo, oddaję ten tytuł, możecie sobie zrobić z tym pasem IBF-u, co tylko chcecie. Ja i tak będę walczył, i tak będę zapełniał salę, i tak będę sprzedawał, nie wiem, 700-800 tysięcy pay-per-view. Natomiast good luck ze zorganizowaniem walki Szyszkin kontra Scull za nie wiem, ja podejrzewam, że tam jak się zaczną panowie przebijać, to mniej więcej tyle wyjdzie, ile wpływy z parkingów będą na walkę Canelo Alvareza. To dosyć może brutalnie mówię, natomiast nie dajmy się zwariować. Naprawdę nie dajmy się zwariować. Boks to jest piękny sport. Turki Al-Sheikh nam pokazuje, jak piękny sport to może być. Tyson Fury, Aleksander Usyk nam pokazali, jak piękny sport to może być. Nie cofajmy się do średniowiecza pięściarskiego z takimi zestawieniami, bo to nas kompromituje. No i wreszcie na zakończenie sobie zostawiłem historyjkę związaną, kolejną historyjkę, których będzie na pewno wiele, natomiast tutaj już na zasadzie robienie z nas kompletnych debili. Ci, którzy dają się nabrać na to, to good luck. Good luck z takim sposobem myślenia. Myślę oczywiście o pojedynku Mike'a Tysona z Paulem. Zacznę od tej ostatniej rzeczy, która się zdarzyła, związanej ze zdrowiem zaledwie 58-letniego Mike'a Tysona. Przypominam, 30 lat różnicy między panami. Leciał w pierwszej klasie do Kalifornii. W pewnym momencie zasłabł, nie wiadomo było, co się z nim dzieje. Nawet przez te wewnętrzne głośniki samolotowe pytano, czy ktokolwiek jest lekarzem. W ogóle paranoja maksymalna. Mike wyjechał na wózku dla starszych panów, którzy się źle czują podczas lotu czy przed lotem. Natomiast oczywiście błyskawiczna reakcja Jake'a Paula, że to w ogóle to wymyślił to. Mike Tyson to wszystko wymyślił, żeby dostać ekstra, nie wiem, oglądalność, kliki, serduszka, jakkolwiek to nazywamy. Że wymyślił to, po co to wymyślasz? No musiałby być kompletnym troglodytą. Natomiast Mike Tyson, jeśli chodzi o biznes, kompletnym troglodytą nie jestem, żeby wymyślać rzeczy, które w 100% umniejszają walkę, na którą ma wyjść. No bo logicznego w tym sensu nie ma w ogóle. Zupełnie, zupełnie zero. Natomiast To są te rzeczy, które będą się zdarzać cały czas. Przypominam, Komisja Sportowa stanu Teksas uznała, że 58-letni Mike Tyson w ogóle w sumie jest okaz zdrowia. Samolotami latać nie może. Natomiast wrócę do tego plakatu, bo mówiłem, bo to jest taka całość robienia nas w bambuko. Kompletnie. Za moich czasów się mówiło, robisz mnie w bambuko. Nie wiem, czy teraz jeszcze w ogóle wolno coś takiego powiedzieć, no ale już powiedziałem, więc za późno. Mówiłem o tym plakacie. Mówiłem o tym plakacie, gdzie wstawiono, oficjalnym plakacie walki w Teksasie Jake'a Paula i Mike'a Tysona, że ten Mike Tyson mi taki jakiś młody wyglądał na tym plakacie. To, że był ten plakat podrobiony, to wiedziałem. Natomiast ponieważ uwielbiam internet, w ogóle uważam, że internet, jeśli chodzi o wynalazki ostatnich 40 lat, to nic nie rusza internetu. Nic, nic. To w ogóle nawet nie ma podejścia do internetu. Ktoś ładnie znalazł, wiecie ile lat ma zdjęcie zamieszczone na tym plakacie Mike'a Tysona? Ma lat 19. Czyli walka w 2024 roku, Netflix, potężna firma, szaleństwo, walka, którą zobaczy miliardy ludzi. Takie rzeczy też czytałem, że już miliardy ludzi ją zobaczy, natomiast na plakaciku jest oszustwo. Nazywajmy to po imieniu, ponieważ jest pokazany pięściarz sprzed 19 lat. Ja nie wiem, może to jakiś dobry pomysł jest, może nie wiem, może na polskie gale należałoby to przenieść, no nie wiem, może Diablo pokazać, miał 24. Teraz ma 42, no to 18 lat to nie, to Diablo musiał mieć 23. No niektórzy z tych pięściarzy, co walczą na przykład na polskich ringach, to trzeba by ich pokazać, nie wiem, w szkole podstawowej. Jakby się miało odjąć te 19 lat, które odjęto z plakatu walki Tyson kontra Jake Paul. Słuchajcie, to taka przestroga dla wszystkich, którzy w dalszym ciągu jeszcze wierzą czemukolwiek, co się dzieje, bez sprawdzania w jakichś normalnych źródłach, co się dzieje, nie tylko jeśli chodzi o sport, ale politykę, nasze codzienne życie i tak dalej. To wszystko jest jeden wielki BS. A już teraz do takiego stopnia, że to po prostu, mówiąc kolokwialnie, w pale się nie mieści. Że po prostu można wrzucić zdjęcie gościa sprzed 19 lat, jak gdyby nigdy nic. Słuchajcie, i tym optymistycznym, właściwie mało optymistycznym akcentem wrzutka dzisiejsza, środowa oczywiście materiałów. Postaram się zrobić ile tylko się da, na ile sił starczy. Tak jak mówię, gal jest sporo, jest ta czwóreczka naszych w Nowym Jorku i oczywiście omówienie tego, co się może zdarzyć moim zdaniem na ringu w Rijadzie podczas 5 na 5, no plus ten Dimitri Biwoł. Trzymaneczko, na razie.